Witamy serdecznie Państwa na ceremonii ogłoszenia wyników dziewiątej edycji konkursu Gmina Przyjazna Rowerzystom w ocenie turystów kolarzy, które Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze w dwa tysiące dwudziestym roku przeprowadziło z honorowym patronatem Ministerstwa Rozwoju, Polskiej Organizacji Turystycznej, Związku Gmin Wiejskich Rzeczypospolitej Polskiej, Związku Powiatów Polskich, Związku Miast Polskich, Międzynarodowych Targów Rowerowych Kielce Bike Expo. Patronat medialny nad konkursem objął Monitor Urzędowy kropka p l. W tym roku, kierując się względami odpowiedzialności społecznej i bezpieczeństwa zdrowotnego, informacje o gminach wyróżnionych przekazujemy w formie zdalnej. Serdecznie dziękujemy Międzynarodowym Targom Rowerowym Kielce Bike Expo za udostępnienie platformy. A teraz o zabranie głosu proszę prezesa Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, kolegę Jerzego Kapłona.
Szanowni Państwo, w imieniu Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego bardzo dziękuję za udział w konkursie wszystkim gminom, które zechciały w tym konkursie w tej edycji uczestniczyć. Dziękuję także aktywnym członkom jury, którzy wiele pracy włożyli w to, aby wyniki konkursu były sprawiedliwe. Certyfikat dla gminy w kategorii do dziesięciu tysięcy mieszkańców przyznano gminie Lądek Zdrój. W kategorii do czterdziestu tysięcy mieszkańców certyfikat otrzymuje gmina Nowy Targ, a w kategorii powyżej stu tysięcy mieszkańców miasto Białystok. W dwa tysiące dwudziestym roku nagrodę Grand Prix ufundowaną przez Ministerstwo Rozwoju jury przyznało gminie miasto Koszalin.
Natomiast gminy, które otrzymują dyplomy konkursu Gmina Przyjazna Rowerzystom w kategorii do dziesięciu tysięcy mieszkańców to Gmina Kalety, Gmina Łapsze Niżne, Gmina Ochotnica Dolna, Gmina Piecki, Gmina Sitkówka Nowiny, Gmina Świerzawa, Gmina Węgorzyno. W kategorii do dwudziestu tysięcy mieszkańców to gminy Gmina Dobczyce, Gmina Miastko Złotów, Gmina Węgorzewo. W kategorii do czterdziestu tysięcy mieszkańców to gminy Gmina Czarny Dunajec, Gmina Gorlice, Gmina Kąty Wrocławskie, Gmina Miasto Nowy Targ, Gmina Trzcianka.
A teraz o zabranie głosu proszę przewodniczącego Komisji Turystyki Kolarskiej Z G P T T K oraz przewodniczącego jury konkursu Gmina Przyjazna Rowerzystom, kolegę Marka Kobę.
Dzień dobry Państwu. Na początku chciałem pogratulować wszystkim laureatom konkursu Gmina Przyjazna Rowerzystom. Obrady jury były naprawdę bardzo trudne. Mieliśmy ciężki orzech do zgryzienia, komu przyznać certyfikaty, ale udało się. Jednocześnie na wniosek głównego patrona konkursu, ministra rozwoju, postanowiliśmy zmienić regulamin konkursu. Będzie konkurs teraz dotyczył tylko jednego całego roku. Nie jak dotychczas przełomu roku od lipca do czerwca, tylko od stycznia do, do grudnia. Radzie Rowerowa będzie mogła do końca marca zgłosić gminy, które uważają za przyjazne rowerzystom. Gminy do końca czerwca będą musiały odpowiedzieć na pytania zadane przez Zarząd Główny P T T K, a członkowie komisji tak jakby będą mieli czas w okresie wakacyjnym do sprawdzenia zgłoszonych przez gminy rzeczy. Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę. Więcej informacji na temat konkursu znaleźć będzie można na stronie Komisji Turystyki Kolarskiej oraz stronie Zarządu Głównego P T T K w w w kropka p t t k kropka p l oraz na Facebooku P T T K. A teraz o zabranie głosu proszę przewodniczącego Komisji Turystyki Kolarskiej kolegę Marka Kobę oraz wiceprzewodniczącego Komisji Turystyki Kolarskiej kolegę Waldemara Wieczorkowskiego, którzy ogłoszą wyniki konkursu na najaktywniejszą komisję Klub Sekcję Turystyki Kolarskiej dwa tysiące dziewiętnaście.
Dzień dobry Państwu. Jak co roku przeprowadzony został konkurs na najlepszą komisję, klub i sekcję turystyki kolarskiej, tym razem za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Zawsze dyplomy i puchary za udział w konkursie wręczaliśmy na zlocie przodowników turystyki kolarskiej, który w tym roku miał być w Chmielnie. Z powodu panującej sytuacji zlot w Chmielnie w tym roku został odwołany w dotychczasowej formule. Mogliśmy przejechać trasy zlotowe indywidualnie w ciągu całego roku. Dlatego też postanowiliśmy, wykorzystujemy okazję do wręczenia pucharów i dyplomów w czasie targów Bike Expo Kielce dwa tysiące dwadzieścia.
Proszę o zabranie głosu kolegę wiceprzewodniczącego.
Szanowni Państwo, konkurs został rozstrzygnięty w dwóch kategoriach. W kategorii komisje oddziałowe i kluby pierwsze miejsce zajął Turystyczny Klub Kolarski P T T K imieniem Władysława Huzy w Gliwicach. Do dyplomu będzie do, do, dołączony puchar. Drugie miejsce zajęła Komisja Turystyki Kolarskiej P T T K Sokół przy oddziale P T T K K W K Marcel w Radlinie. Trzecie miejsce w tej samej kategorii Klub Turystyki Kolarskiej P T T K Gronie w Tychach. Czwarte miejsce zajął Bytomski Turystyczny Klub Kolarski P T T K Katena w Bytomiu. Piąte miejsce Łódzki Klub Turystów Kolarzy P T T K imieniem Henryka Gintera w Łodzi. Szóste miejsce Klub Turystyki Kolarskiej P T T K Przygoda w Toruniu. Siódme miejsce zajęła, zajęła Komisja Turystyki Kolarskiej przy oddziale P T T K Podlasie w Siedlcach. Ósme miejsce Rodzinny Klub Turystyki Kolarskiej P T T K Wagabunda w Katowicach. I dziewiąte miejsce w tej kategorii Klub Turystyki Kolarskiej Benek Team przy oddziale zakładowym P T T K P K N Orlen S A w Płocku.
W kategorii sekcji szkolnych w konkursie brały udział dwie sekcje. S K K T P T T K w Uścimowie zajęło pierwsze miejsce, otrzymuje dyplom i puchar. A drugie miejsce zajęło S K K T P T T K Tuptuś w Strzale. Jednocześnie pragnę poinformować, że komisja podjęła decyzję, że za rok dwa tysiące dwudziesty z powodu panującej pandemii nie będzie rozgrywany konkurs. Zostanie on połączony z rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym i będzie to oceniane wspólnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za uwagę i do zobaczenia na turystycznych szlakach.